Dzień dobry. W tej prezentacji pokażę Państwu, w jaki sposób można dokonać sprzedaży prostej. Należy oczywiście zalogować się do systemu, następnie wybrać opcję Nowy rachunek. Kolejnym krokiem jest wybranie liczby osób, które siądą przy stoliku. Nie jest to obligatoryjne. I wybranie rodzaju otwarcia, np. zapisem słownym. Następnie wybieramy grupę, w której znajdują się towary, które chcemy sprzedać. Wskazujemy towary, a następnie naciskamy przycisk Total. Następnie przycisk Dalej. Wybieramy formę płatności i rodzaj dokumentu. Tak wygląda najprostszy sposób sprzedaży.